Serdecznie witam w kolejnym wydaniu naszego programu Marek Zając. Ksiądz nie jest supermenem, ale człowiekiem z krwi i kości, ze swoimi słabościami, potknięciami i kryzysami. Duchownym, tak samo jak mnie i państwu przed telewizorami, grozi na przykład wypalenie zawodowe. Jakie są najpoważniejsze źródła księżowskich kryzysów i jak pomóc naszemu proboszczowi czy wikaremu, gdy znajdzie się na zakręcie? O tym dziś porozmawiamy z Martą Czajczyńską, terapeutką w nurcie logoterapii ze strefy wsparcia Papageno Team oraz księdzem Adamem Jabłońskim, naczelnym kapelanem więziennictwa, który prowadzi warsztaty dla księży w kryzysie. Bo to jest program Balans Bieli, w którym chcemy spojrzeć na świat w jego prawdziwych barwach i odcieniach. Zapraszam.
Ojciec duchowny w seminarium, obok innych osób, które zajmują się formacją, towarzyszy kandydatom do kapłaństwa. Pomaga im w rozwoju ich życia wiary, w rozeznawaniu powołania, oczyszczaniu motywacji powołaniowych oraz przygotowuje na blaski i cienie kapłaństwa.
Tym, co jest najważniejsze, i tu jest też z kolei też bardzo ważna rola ojców duchownych, jest przyzwyczajenie, przygotowanie, danie przestrzeni takiemu alumnowi, później kapłanowi do tego, żeby on między innymi sam właśnie bardzo mocno dbał też o kwestię rozwoju swojej duchowości, w czym też potem służą i rzeczy związane z diecezją, jakieś warsztaty, rekolekcje, które my jako kapłani musimy rokrocznie odprawiać, ale też bardzo wielu kleryków później po zakończeniu formacji przyjeżdża, spotyka się z ojcami duchownymi, spowiada się u nich, dlatego że ta więź, która rozpoczęła się właśnie w seminarium, taka więź ojcowska, potem bardzo często trwa dalej, więc często jest tak, że oni stają się w jakimś stopniu przewodnikami do momentu, gdy oni trochę bardziej okrzepną i ewentualnie znajdują sobie innych spowiedników czy kierowników duchowych. To jest w ogóle bardzo ważny aspekt, żeby ksiądz nie pozostawał z tym sam, nie tylko w sensie socjologicznym, ale żeby miał takiego przewodnika duchowego, spowiednika, który będzie gdzieś tam towarzyszył właśnie na drodze każdego z nas.
Bycie ojcem duchownym jest ogromnym wyróżnieniem i zobowiązaniem, dlatego do tej funkcji nie może być mianowana osoba przypadkowa, nawet na próbę.
Ojciec duchowny, jego rola polega na towarzyszeniu księżom. Przede wszystkim to jest takie duszpasterstwo księży, czyli ma z nimi mieć kontakt, ma być do dyspozycji, jeżeli chodzi o spowiedź, jakąś rozmowę. Jakakolwiek pomoc czy wsparcie, myślę, zaczyna się właśnie na bazie jakiegoś zaufania, szczerości, otwartości. Ono się po prostu buduje w takiej codzienności, więc też jedną z ról ojca duchownego, tak jak ją widzę, no to po prostu organizujemy jakieś spotkania takie integracyjne, żebyśmy mogli się poznać, jakoś otworzyć się na siebie.
Innym wymiarem tej posługi są spotkania dekanalne ojców duchownych i szkolenia. Rozmowa o problemach na pewno może pomóc, ale trzeba wiedzieć, jak z nimi się zmierzyć.
Regularnie młodzi kapłani, którzy są kilka lat po święceniach, mają takie tak zwaną formację permanentną, takie spotkania, które są rzeczywiście po to, żeby po pierwsze pogłębiać też wiedzę, bo to też często jest bardzo potrzebne, ją aktualizować też o nowe wyzwania tak naprawdę duszpasterskie, a po trzecie są też takim spotkaniem integracyjnym dla tych młodych księży, którzy przez kilka lat ucząc się w seminarium, będąc we wspólnocie, nagle stają się tak naprawdę no, sami, sami w tej samotności, w której muszą się borykać z różnymi wyzwaniami.
Trzeba pamiętać o tym, że kryzys jest zjawiskiem psychologicznym. On oczywiście może się odbijać na przykład jako kryzys wiary, jako kryzys duchowości, ale kryzys w takim sensie ścisłym jest zjawiskiem psychologicznym, no, wynikającym z pewnego poczucia cierpienia i bezsilności. Ale żeby nie doprowadzić siebie do tego momentu kryzysu, warto dbać o taką, byśmy powiedzieli, psychiczną higienę. Ta psychiczna higiena to jest między innymi oczywiście posiadanie dobrych relacji, dobrych takich wewnętrznych kompetencji, na przykład w mówieniu o swoich emocjach. W przypadku osób duchownych to jest też duża trudność, bo my, księża, jesteśmy raczej potraktowani i sami siebie często tak traktujemy, jako ci, którzy mają ludziom pomagać, a nie jako ci, którym trzeba pomagać.
Księża, tak samo jak i osoby świeckie, niosą krzyż na swoich ramionach i tak samo jak oni mogą przeżywać trudne momenty.
Na szczęście księżowskie kryzysy przestają być tematem tabu. To daje szansę na realną pomoc. Z jakimi problemami najczęściej mierzą się księża, którzy znajdują się na zakręcie?
Znaczy, <laughs> myślę, że to jest pytanie o mężczyznę. Dla mężczyzny już powodem do dramatu jest zwykła grypa. Wtedy przestaje tworzyć, nagle przestaje być ważny i cały dom staje na baczność.
Traci poczucie sprawczości.
Tak, no to jest niebywałe.
No oczywiście mężczyźni są.
Jedyne, co mu zostaje, to tylko pilot, no nie, który może być władny.
A.
Tak samo myślę, że mężczyznami, którzy zostają księżmi, podobnie. Problem jaki? Problem tego, co chyba każdy facet ma. Problem tego, czy ja jestem potrzebny, no nie, komukolwiek na tym świecie. I pewnie braku miłości. No,
Znaczy ja myślę, że tutaj kwestia relacji też jest dużą sprawą.
no to to nazywasz lepiej, tak, ja tak mówię prościej.
Relacji. A, tak, ale, ale wiesz, ty, bo ty powiedziałeś miłości, nie?
Mhm.
Miłości, tak, no bo czy, czy, czy ja czuję się kochany?
No, podstawowe pytanie.
Tak? Czy ja czuję się kochany? No i przez kogo kochany? No i uwaga, jeżeli chodzi o księży, no to przez kogo? No będziesz kochany przez Boga.
No, no a to jest takie...
Jesteś kochany przez... Ale jak ja mam poczuć, że jestem kochany przez Boga?
No to te, w tej relacji do drugiego człowieka, z tym drugim człowiekiem.
To jest ta wizja księdza, który wieczorem po dniu pełnym zajęć, spotkaniach z ludźmi, mszach świętych, spowiadaniu, nauce katechezy w szkole wraca do pustego pokoju na plebanii?
O.
Znaczy to nie jest tak, mówisz o obrazie księdza, który ma jakoś taki yy, jakby, no to mi się wydaje.
No, próbuję go skonfrontować.
Nie no, są księża, którzy żyją gdzieś tam w jakichś małych parafiach, tam jest problem, żeby sobie ułożyć dzień, no nie? Są gdzieś w większych, ale myślę, że kłopotem jest bardziej sensowność tego, co się robi, nie? Oczywiście są wśród nas tacy, którzy odnajdą się w, w tych ceremoniach, w tym wszystkim, ale myślę, że to jest mniejszość, bo normalnie my mężczyźni, no jednak w takim działaniu się realizujemy i na pewno prędzej czy później pojawia się pytanie, kto do mnie zadzwoni, albo do kogo ja mogę zadzwonić i, i pogadać tak normalnie, no bo do Pana Boga, no pytanie proste, jak zadzwonić, jak numeru nie mam, nie?
Wiesz, mo- <laughs> możesz próbować, natomiast czy, czy ci, czy odbierze?
Możesz próbować, tak? No właśnie.
I y, tak, czy odbierze, nie? I teraz jak my widzimy te relacje, jak my w ogóle widzimy tego księdza, tego człowieka w kontekście w ogóle relacyjnym. Czy my...
Wiesz, on może być człowiekiem niewierzącym. Słuchajcie, wy mówicie o pewnych rzeczach, których, które temat, czy w ogóle ksiądz jest człowiekiem wierzącym, my uważamy, że to jest taka oczywista oczywistość.
Tak, ale, ale na pewno jest praktykującym.
No, praktykującym, ale to, czy jest wierzącym, to, to często
Tak? Jest.
No dobrze, no rozumiem, że to jest problem, jak ksiądz przeżywa kryzys wiary i jeżeli wolno tak brzydko powiedzieć, ta wiara jest nieodłącznym elementem jego zawodu.
ja bym... No ale to jeszcze inaczej bym powiedział. Kryzys wiary to znaczy ta wiara była, wiarę się traci, a po mojemu to raczej jest inaczej. Wiara to jest pewien proces i e, nie wiem, czy się wiarę traci. Można tracić pewien system przekonań, który, który się nabyło. E, Raczej to jest, to jest tak jak z miłością. Miłość nie przeminie. No nie, no jeśli pokochałeś tego Boga i czujesz się kochany, to to nigdy nie przeminie. To wiesz, możesz w życiu lawirować, ale masz punkt, do którego wracasz. To jest tak jak bezpieczny dom, do którego wiesz, że mama i tato czekają.
A, ale chcesz powiedzieć, że po latach spędzonych w seminarium i po piętnastu latach na parafii człowiek może się, ja mówię to celowo, w przerysowany sposób, może się rano obudzić i powiedzieć, hmm, tak naprawdę nie wierzyłem?
No.
Znaczy, może się obudzić, może, może się obudzić i stwierdzić, coś jest nie tak. No może. No to, to przepraszam, no to tak naprawdę to cały czas musimy pamiętać o tym, że mamy do czynienia z człowiekiem, tak? Kwestia sutanny, habitu to nie jest kwestia jakiejś takiej, prawda, że to mnie ochroni, tak?
To jest tylko urząd, profesja.
No nie ochroni, no jestem człowiekiem. I tak jak w powołaniu do małżeństwa, jak w tym, że jestem sama czy sam, tak i u księży, u sióstr zakonnych, zakonnych, u zakonników może się pojawić ta myśl. Pytanie oczywiście, dlaczego? Co tam? Co tam jest? No bo tak naprawdę pytając o kryzys, tak, to nie musi być od razu kryzys wiary, tak? No nie musi być.
Bo nieraz ten kryzys, czy ta depresja, no ale wiesz, no ale ta sytuacja depresji,
To może być to wypalenie zawodowe, tak?
Znaczy wiesz, wypalenie dotyczy zawodu, no nie?
tak? No, ale no dobra, no ale tak czy inaczej, przepraszam, to tylko dokończę tę myśl, tak?
No.
Ta kwestia tej depresji, ona się również bierze z takich czynników zewnętrznych, no wiesz. Masz sytuację, w której nie jesteś w stanie wytrzymać. Ja na przykład za każdym razem zastanawiam się, jak to jest u księży, u sióstr zakonnych, bo oni bardzo często przebywają w, w tym miejscu, w którym, które nazywają domem i wykonują pracę, tak? To jest, to jest nieustanne bycie, jak gdyby, no właśnie, czy w domu, czy w pracy? Ja mam to pytanie, tak? Takie również i zawodowe. I, i, i mogą, mo, może przyjść taki moment, w którym rzeczywiście zadam sobie to fundamentalne pytanie, po co?
Co ja robię? Po co to robię?
Ale może inaczej, Marta, a może to jest pytanie w ogóle, kim ja jestem?
Po co? Po co? No. Y, tak, tak, tak.
To jest bardziej pytanie, kim ja jestem, no nie?
Mhm.
No bo zaczynam, może w pewnym momencie zaczynam patrzeć, yy, przestaję patrzeć na siebie oczami ludzi, bo myślę, że większość yy, ludzi na tym świecie patrzą na siebie oczami <laughs> innych.
Inny.
No bo mało kto tak naprawdę chce na siebie spojrzeć jako na siebie, tylko patrzy, jak inni na mnie patrzą.
No tak, ale Adam, ale tak naprawdę o to chodzi w tej dojrzałości naszej, w tym dochodzeniu do tej dojrzałości, że my, my musimy dojść do siebie. Ten stary lekarski, wiesz, tekst. Pacjent musi dojść do siebie, pacjent.
No więc Marek zadaje pytanie, czy może być tak, że ktoś funkcjonuje jako ksiądz, czy nie wiem, siostra zakonna
Człowiek, nie? Człowiek.
Przez wiele lat.
przez wiele lat i tak naprawdę nigdy siebie nie odnalazł. No nie? On wypełnia jakieś obowiązki.
Mhm.
Wydaje się, że kiedyś to było łatwiejsze. To się wiązało też z jakimiś tam pieniędzmi, no nie, przynajmniej ja pamiętam.
Stabilizacją życiową.
Stabilizacją życiową.
Ja myślę sobie, że no, to, że ja mam parę złotych, to, że ja pojadę, to, że ja kupię sobie następny gadżet, to jeszcze nie wszystko.
No.
Tak naprawdę żaden człowiek nie jest samotną wyspą, słuchajcie. I zobaczcie, robi się tak, jest ksiądz na parafii, gdzie jest mnóstwo osób, mnóstwo ludzi, a czuje się totalnie sam. Czuje się totalnie...
To, słuchajcie, no, dla, to dlaczego tak się dzieje? Bo mówiliśmy z przymrużeniem oka, ale mówiąc ważną prawdę, oczywiście miłość do Boga jest fundamentem, ale Bóg to nie jest ta relacja, że mogę wziąć za telefon i porozmawiać. Ale jest ksiądz w parafii, wokół niego dziesiątki, setki ludzi, niektórzy dalej, inni bliżej. No przecież teoretycznie nie powinien być sam.
Znaczy, poruszasz bardzo głęboki temat, tu pewnie Marta bardziej w, z racji swojego wykształcenia, profesji. Myślę, że przychodzi czas na w ogóle przemyślenie, co znaczy być księdzem. No nie, ja próbuję jakby na nowo przypomnieć. Odpowiedzią na bycie księdzem jest pewna bardzo ważna, pewno bardzo ważny taki, taki, taki przyczynek do kapłaństwa. Myślę, że w celibacie jest odpowiedź.
To celibat nam, bo ksiądz to może być profesja. No ale jak normalny facet będzie żył w celibacie? No normalny facet, no nie? Dlaczego? I tutaj chyba odpowiedź jest na to, kim ja jestem jako ksiądz. Okazuje się, że w celibacie to jest facet, który powiedział, rezygnuję ze wszystkiego, co świat mógłby mi dać, mi jako facetowi, po to, tak jak w Starym Testamencie, opuści człowiek ojca i matkę, czyli opuści bezpieczny świat, w którym był bezpieczny i stworzy nowy świat. Akurat tam jest, że złączy się ze swoją żoną, czyli stworzy świat bezpieczny. A my, księża, idziemy nie normalną autostradą, tak jak idą mężczyźni, tylko my mówimy, my pójdziemy tam, po co? Żeby ten świat bezpieczny dać tym, którzy z tej autostrady wypadli. Dlaczego mi jest łatwiej iść niż komuś innemu? Nie wiem, czy mi jest łatwiej, ale na pewno to, co z Martą gadaliśmy przed programem. Odpowiedź jest w samym sobie. No musisz jakby rozpoznawać, co jest w twoim sercu, nie? Jak ktoś tego nie rozpozna, no to biegnie za namiętnościami. No, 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 no musimy sobie znaleźć, jak to mówił u Tomasza z Akwinu, żyjesz po to, by kochać i być kochanym. Jeśli, a u Katarzyny ze Sieny to też jest bardzo fajnie, nie wiem, taki wykład wam tu daję, ale u Katarzyny ze Sieny jest bardzo fajnie powiedziane, Jezus powiedział w objawieniu, że serce człowieka jest takie, że musi znaleźć kogoś, komu się odda. Oczywiście inaczej mężczyzna, inaczej kobieta, ale to jest pytanie o moje serce, moje serce mężczyzny, akurat w moim wypadku Adama Jabłońskiego. Komu je oddam, no nie? I jeśli, według mnie, jeśli facet podejmuje decyzję życia dla wszystkich, to nie robi się taki, że ja jestem, wiesz, rozmyty i wszystkim biegam i pomagam, tylko to, co gadaliśmy, ja żyję świadomie, no nie? Ja wiem, komu pomagam, wiem, komu daję pieniądze.
No widzisz, ale to jest, to jest kwestia dojrzałości. Młody chłopak idzie do seminarium. Nie byłem w seminarium, ale byłem młody, więc no. wiem, że na pewnym etapie życia brakowało mi wiedzy i doświadczenia, a podejmowałem już bardzo poważne życiowe decyzje. Chłopak, idąc do seminarium i przyjmując święcenia, też podejmuje bardzo poważne decyzje w założeniu na całe życie. To jest za wcześnie, trzeba by zmienić formację seminaryjną, trzeba by czekać z tą decyzją. No chyba nie.
Ale wiesz, ja powiem tak, no właśnie, idzie do seminarium na sześć lat?
Sześć.
Na sześć lat, nie? W zakonach niektórych nawet i na dziewięć lat. I czym ta decyzja, yy, znaczy ona wypływa, załóżmy, że wypływa rzeczywiście z takiej czystości serca, intencji i później wchodzi, przepraszam, ale w nierealność.
No, no, kwestia zamknięcia, tak? W, w jakichś takich strukturach, które są, jakby nie dopuszczają świata albo nie wypuszczają w świat. Na takich warunkach, bym powiedziała, akceptowalnych, no to po tych sześciu latach to rzeczywiście można wyjść z takimi y, trochę nieadekwatnymi oczekiwaniami, ale i również możliwościami swoimi. Poza tym, przepraszam, jak poszedłeś i miałeś dziewiętnaście lat, dwadzieścia lat, tak wychodzisz, masz dwadzieścia sześć, dwudziestosześciolatek, który idzie na parafię i ma teraz być tym kim? Tym właśnie, który świeci, który mówi, który podaje, który ma się rozdać. Ludzie, no żeby się tak rozdać, to trzeba mieć też kontakt, w którym ja się mogę doładować.
Masz stuprocentową rację, ale ja też przed trzydziestką zostałem ojcem i wiem, że nie byłem dojrzały, ale dźwignąłem.
Ale, ale, ale Marek, ale z ale z całym szacunkiem, to jest sytuacja, w której ty dokonujesz wyboru razem z tą twoją wybranką.
Człowiek dojrzewa w zadaniach.
Tu idziecie w świat, i tak jak tutaj Adam fajnie powiedział, no po linii, po linii, a tutaj, przepraszam najmocniej, jestem tak trochę w dyskursie, trochę jestem w dyskursie.
Idziesz po tym, po tym rowie tam obok autostrady, nie?
Dlaczego? No dlatego, żeby paść, żeby pomagać, żeby być. No, no po to też jest chyba mowa w, o, o celibacie, ze względu na to, że nie możesz mieć tej żony ze względu na to, że masz być...
Nie, ale to wybierasz, że nie będzie, no bo jak ona by była, to wiesz, no to ona
No, no dobra, dobrze, to wybierasz, masz rację, dobrze,
To musisz dzielić.
potrzebuje, musi, no to byłoby chore to, gdybyś zostawiał żonę i dzieci.
wybierasz, no przepraszam. No jest to, jest to nie do, jest to nie do podziału, no to, to, te pytania różne, ta prawda, zostaniesz z chorym dzieckiem, czy, czy pójdziesz do umierającego, tak?
No, no właśnie.
Ale, ale to może powinniśmy na to spojrzeć inaczej, bo mam takie wrażenie, że my, świeccy, nie czujemy się odpowiedzialni za naszych kapłanów.
No to my mamy tego świadomość. Mhm.
I ja często powtarzam i do księży, i do biskupów, my bez świeckich sami jako faceci sobie nie poradzimy. Z prostego powodu. Nikt do nas nie zadzwoni o dwudziestej drugiej i powie, ty, a gdzie ty jesteś? Tak jak do ciebie, panie redaktorze, żona zadzwoni, a ty miałeś być, nie? Do księdza nikt nie zadzwoni, nie powie, gdzie ty jesteś. Przecież powinieneś spać, bo jutro musisz wstać. E, więc w tej męskiej instytucji, nie wiem, no Marek, jesteś mężczyzną, wiesz, jak my faceci funkcjonujemy, że my się wzajemnie rozgrzeszamy wszyscy, nie?
Tak.
Dlatego zadałeś pytanie o świeckich. Ja myślę, że bez świeckich, zdrowo myślących, takich normalnych kobiet, mężczyzn, my sobie jako księża nie poradzimy. Po prostu
Wiesz, ale tu jest ważne pytanie. Czy ty widzisz w świeckich taką potrzebę, takie wyjście do księży, takie wzięcie odpowiedzialności? Tak, ty też jesteś dla nas ważny. Czy to się kończy na usłudze duszpastersko-rytualno-religijnej i potem ten ksiądz już mnie średnio obchodzi?
No dobra, ale mówimy o tym, jak powinno być, czy jak jest?
No, to
znaczy,
<laughs> No,
mówmy jak jest.
ja mówię, jak powinno być.
jak jest.
A jak jest?
Dobra, ale to powiedz, jak powinno być. A ja powiem, jak jest.
Znaczy, jak powinno być?
<laughs>
Jak powinno być? Przede wszystkim ktoś powinien zwrócić uwagę, ksiądz kupuje samochód, nie? Nie wiem, wydał sto dwadzieścia tysięcy. No to dla mnie normalne pytanie jest, Jak ja bym kupił taki samochód, no to mój brat, siostra, znajomi, Adam, ty na głowę padłeś? No to jak ty, ty zbierałeś to tacę od tych babć i poszedłeś sobie, kupiłeś samochód? No to moja rodzina, chociaż moja rodzina jest taka kręcona, zamożna, ale dla nich byłoby to szokiem, no nie? Więc wyobraźcie, że ksiądz idzie, kupuje samochód za sto dwadzieścia tysięcy. No ja bym... No dlaczego nikt ze świeckich nie powie, ty weź, opanuj się. Przecież zobacz, tam po sąsiedzku jest samotna matka, która ma trójkę dzieci, to weź te pieniądze, daj lepiej tamtej kobiecie, toś ty sobie poradzisz, nie? Chodzi o to, że tak powinno być. Masz żonę, to żona ci od razu powie, Marek, co ty robisz? Opanuj się, nie? A nam nikt nie mówi. I zadałeś pytanie, jak, jak jest, więc jest tak, że ktoś tam coś gada, my tam słyszymy, ja to mało internetowy jestem, ale y, wiem, że tam jakieś są dyskusje o księżach, dyskusje, ale nikt nie powie ty.
No oczywiście, że są dyskusje ogromne.
Ale nikt nie przyjdzie do zakrystii
No,
Tak.
i nie powie na przykład, to było niedobre kazanie.
to znaczy, może, mo, może i powie, tak?
No nikt nie powie, co ty gadasz za głupoty na tym kazaniu, no.
Tylko, no nie są, no nie, słuchajcie, nie, przepraszam, że ja jako świecka tu występuję, prawda?
Nie, nie, rzadkość. Znaczy może ty akurat.
Nie powiem, że ja tak chodzę i mówię, ale że mam świadomość tego, że są też świeccy zaangażowani, tak? Może nie powiedzą, że było niedobre kazanie, ale na przykład chodź wskocz na obiad, nie? To sobie pogadamy. Albo jak widzą, że no gdzieś ten kapłan nam odpływa, to potrafią wziąć za rękę i powiedzieć, słuchaj, widzę, że coś się dzieje. I wydaje mi się, że to powinno być w ogóle normą, bo ja cały czas powtarzam, ksiądz to człowiek, halo. To nie odpływa nam ktoś coś, nie wiadomo, tylko jeżeli widzimy, że z nim jest źle, on się ma źle, to my mamy obowiązek reagować.
Ale to, co mówicie, tak naprawdę nawet mnie, a może i naszych widzów, skłania do pewnego rachunku sumienia. Nam jest łatwo oczywiście się oburzyć, nie wiem, na niewłaściwe zachowanie księży, niemoralne zachowanie księży i długo by jeszcze wymieniać.
Bardzo dobrze.
Niektórzy, jak słyszą o odejściach, też się oburzą, a mało jest takiej refleksji. Dobrze, a co ja zrobiłem jako parafianin, żeby ten ksiądz odnalazł swój świat, żeby odnalazł swoje relacje, żeby się o niego zatroszczyć? Co ja zrobiłem?
Aha, a wiesz, nawet żeby się zapytać, jak on się w ogóle ma. No, wiecie, ilu? Ilu pójdzie i nie powie, że... Nie, nie chodzi o to, że było takie kazanie czy inne. Ej, ale jak się masz? Jak się czujesz? Jak się dzisiaj czujesz? To, to jest takie zupełnie naturalne. No przecież jak chodzisz do kościoła, to na przykład widzisz się z tym kimś co tydzień. No tak mniej więcej, co tydzień, co dwa. Jak częściej chodzisz, możesz się codziennie nawet widzieć.
No to ty sobie wyobraź, jak biskup musi żyć w jakim świecie, jak już do niego w ogóle nikt nic nie mówi, no nie?
I teraz... Dobra, no to ja już...
Ten to już całkiem.
Nie, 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 no nie, nie żartu.
Zależy od biskupa.
Nie, ja myślę, że tak, że są tacy, którzy wręcz łakną i wiem, że mają tam te, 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 te osoby, które są w stanie im powiedzieć, również i powiedzieć coś takiego kontrowersyjnego, coś takiego innego, bo biskup, przepraszam, też jest księdz, y, <laughs> czy człowiekiem, tak?
No, Podawaliście konkretne przykłady, ale dopytam. Co powinno nas, świeckich, zaniepokoić w zachowaniu naszego proboszcza, wikarego, duszpasterza?
No to samo, co przy okazji depresji każdego innego człowieka. Ja mam świadomość tego, że jak nie jesteś z nim w domu, to nie, to, to nie masz takiego oka wyostrzonego. Ale z drugiej strony, jak jesteś bacznym obserwatorem, to jesteś w stanie wyhaczyć. Na przykład widzę, że się, że się nie uśmiecha. No do tej pory był taki, prawda, uśmiechający się, teraz no gdzieś tak przygasł. To, co mówi, nie mówi już z tego górnego C, tylko jakoś ten, ten głos przysiadł. Również jednym z takich, jedną z takich moich obserwacji, przestał dbać o siebie. W takim zadbaniu, wiecie, takim zwykłym, tak.
W takim zwykłym dbaniu o siebie.
I że nie wychodzi, że nie, wych- że nie wychodzi na przykład do parafian, że w ogóle ucieka tam gdzieś opłotkami, prawda, szybko na plebanie. Uwaga, że nie odbiera telefonu. To jest taka fajna rzecz, bo tak naprawdę mówię, jeżeli jesteś, zależy ci na człowieku, tak, i jesteś związany z tą, z tym życiem parafialnym, to dlaczego by nie zadzwonić? Przecież, przepraszam, ale kontakt to wisi na stronie, właściwie na każdej stronie w, w Polsce wisi kontakt do księży.
Znaczy okazuje, ja jestem zdziwiony, że w wielu parafiach nie ma komórki bezpośredniej do księdza. No nie, dla mnie to jest szokiem.
Ale, tak, ale w niektórych tak, ale,
Jest telefon podany, do którego i tak się nie rozdzwonisz. No nie, no dla mnie to jest oczywiste. Ja mam telefon.
A, a to nie wynika z prostej rzeczy, żeby się urywał telefon z głupimi
ale myślisz, żeby się tak
Ale jak ja mam, ja jestem
telefonami?
urywał?
od więźniów i do mnie, no jak to, ja bym, oni by nie mieli do mnie telefonu, no to jest mój...
Ale wiesz co, ale by się urywał, myślisz?
Nie wiem, no pytam o
Nie, to nie jest tak.
No właśnie, no ale,
No ja mam,
doświadczenie, nie jestem
ale dobrze
nie no, ja mam
księdzem.
Adam powiedział, tak? No bo jeżeli nie ma tego kontaktu w tę stronę, no to jak oczekiwać z drugiej
dużo, ale tak, tylko że Marta mówisz o tym,
Ale, ale czekajcie, bo tutaj, tu może to boczny wątek, ale ważny.
strony, nie?
Bo z księdzem związane jest mnóstwo oczekiwań, wiadomo.
Mhm.
I teraz tak, podajesz swój telefon komór, komórkowy. Ludzie mają telefon. Masz bardzo dużo zajęć w ciągu dnia. I załóżmy, że dzwoni dużo ludzi i mają takie poczucie, że jak zadzwonią do księdza, zadzwonią z ważnym problemem, że się przełamią, to ksiądz powinien znaleźć dla nich czas, powinien się tym zająć. Są takie sytuacje, na przykład ludzie odchodzą od spowiedzi przed Wielkanocą i mówią, ja się tu wywnętrzałem, a ksiądz poświęcił mi pięć minut. Wiesz, od księdza wymaga się, żeby był zawsze w stu procentach korekt, najlepszy, słuchający, wrażliwy.
znaczy mówisz o pewnym ideale.
Ale.
No mówię o pewnym ideale, który musi ci ciążyć.
Jeśli ksiądz żyje tak jak ja żyję w społeczności, no tak, ale jak ja żyję w tej społeczności, no to <laughs> wszyscy mnie znają, ja wszystkich znam. No to dzwonię, to ja nie mogę teraz gadać.
Nie obrażą się.
No jak się obrażą na mnie? Jak ja, <laughs> wszyscy do mnie dzwonią, to się znamy. Weź, nie mam czasu dzisiaj, no nie? Ale czujesz, no wyczuwasz, że gdzieś jest problem. Jak ja na przykład niektóre sprawy wiem, że są ciężkie, odkładam na jutro i potem przeglądam. Zaraz komu napisałem, oddzwonię, no nie?
Tak, poza tym, poza tym, poza tym tak, mówisz o tych y, O tych oczekiwaniach, nie?
No to, to, to życie.
Na świat.
Tak, które muszą księżom cię, ciążyć.
Dobrze, ale okej, ale z drugiej strony jest ten ksiądz, jego postawa, jego wybory, jego decyzje. Tak jak Adam powiedział, tak? No tutaj jak gdyby jestem, jestem w świecie, ale tym zawiaduję. Ja nad tym mam pieczę.
Czy świadomość.
I teraz tak, i teraz z drugiej strony, no rzeczywiście, ja też widzę w tym pewną pułapkę, bo może być tak, że ja się, przepraszam, zabiegam z tym wsparciem i pomocą. No nie ma takiej możliwości, ja już mówiłam. Jak chcesz się rozdać, to musisz się zastanowić od razu, w tym samym momencie, gdzie ty masz kontakt, gdzie się podłączysz, gdzie jest twoja energia, gdzie jest twoje serce, to co Adam powiedział. Z czego czerpiesz?
No musisz mieć paliwo. Jak nie masz, no...
No musisz mieć paliwo. No to, to co rozmawialiśmy przed, tak, przed, przed.
Ja nie wiem, skąd ludzie, no, skąd ludzie biorą paliwo. No, nie wiem, ja przyglądam się.
No co to jest, tak? I jeżeli to jest taka sytuacja jakiejś quasi wartości, no to, to za chwilę będziemy na wypaleniu. Tutaj też jest, było pytanie, no jak jest wypa- czy, wy, czy może się wypalić ksiądz? No może się wypalić ksiądz.
Ale tu jest jeszcze jeden problem, bo jest duchowość i psychika. To jest takie, takie poczucie...
Jeszcze, przepraszam, ciało jest. To tak do takich trzech, tak, to...
Tak, no i jeszcze jest ciało, słusznie zauważyłaś. Ale wiecie, co mam na myśli? Jak ksiądz ma problem, to często pierwsza odpowiedź brzmi, idź się pomódl. I ja nie mówię, że nie powinien się pomodlić, ale rzadko mówimy, pójdź do specjalisty.
Medialnie to teraz fajnie wygląda, jak chodzisz na jakąś terapię, bo to dobrze o tobie świadczy, że się rozwijasz.
A. No tak, tylko...
A, a w codzienności rzeczywiście kto ci powie, że chodzi do, do psychologa porozmawiać? No jak ty, ty jesteś księdzem, ty do psychologa chodzisz, co ty?
A z drugiej strony
Boga
Po co ci to?
musimy to...
nie wierzysz? Boga nie wierzysz?
A, w Boga nie wierzysz.
Tylko, że my
No właśnie
Tak, tak, wiesz, to jest to
jeszcze, my jeszcze,
tak, ale...
pomieszanie porządków, o którym mówię. Z jednej strony jest duchowość, wiara, no ale jest psychika, a poza tym jeszcze ciało, słusznie zauważyłem.
Słuchaj, ale to, to jedno z drugim ma współgrać. No bo jeżeli jedno dostaje po nosie, no to o, o, wszystkie obydwa dalsze też są w rozkładzie. To nie ma takiej możliwości, że my sobie tak poodrywamy się i będziemy raz, dwa, trzy, każdy na swoim krzesełku.
bo my jesteśmy całością, integralną całością.
Ciało, psychę i duchowość, albo odwrotnie, jak to woli. I teraz z której strony przyjdzie kryzys? No nie wiem, bo to jest zawsze indywidualna sprawa, tak?
Ale wy mówicie tylko o kryzysie, a słuchajcie, większość odejść dzisiaj to nie jest dlatego, że jest kryzys.
Do...
Tylko po prostu zmiana stylu życia, no nie? Bo jak ja patrzę po tych młodych, akurat trochę się zainteresowałem i tam jeden z księży pokazał mi es em esy od tych, co odchodzą, no to tam oni piszą, że tam system im się nie podoba i wcale nie wyglądają na nieszczęśliwych, no nie? Bo Marta, ty mówisz o takich sytuacjach bardzo kryzysowych. Ja mam wrażenie, że ci to jakoś przetrwają, bo przynajmniej się z czymś mierzą. A dużo jest dzisiaj odejść takich tak sobie, wiecie, jak to just like.
Ale co wynika z braku odpowiedzialności.
Tak, tak, to tak jak dzisiaj z małżeństwach, no nie, że nagle zostawia.
Ale, ale mówisz o młodych ludziach, tak?
O młodych, tak, no około trzydziestu lat powiedzmy, bo mam, widziałem kilka odejść takich trzydziestolatków, to tak sobie zresztą tam, gdzie akurat mieszkam, okazuje się, że księża naokoło tam działają w jakichś różnych już instytucjach, zmienili tylko profesję i więcej nie tylko, że ludziom to nie przeszkadza, ale i oni się nad tym nie zastanawiają, że wcześniej pełnili jakąś tam funkcję, więc coś się dokonało, coś, czego ja nie umiem nazwać, no nie też, bo pewnie Marta by to jakoś nazwała.
No, no,
Ja tylko widzę, że po prostu był i go nie ma, a teraz na przykład jest nauczycielem, No to ksiądz. To nikt nie zwraca już uwagi. Po prostu coś się zmieniło, tak jak z rozwodami, nie? Odszedł, znalazł drugą sobie, mówię o facetach, no bo rzadziej słyszymy, że kobiety odchodzą, ale mężczyźni. Odszedł, znalazł drugą, rodzice to akceptują i, i co roku przy Wigilii siada kolejna wybranka serca.
No tak, tylko tutaj mówimy o młodych, ale wiemy doskonale, że kryzysy, czy odejścia też, czy jakieś takie właśnie sytuacje okołoodejściowe dotyczą również i księży, którzy mają już za sobą ileś tam lat kapłaństwa. To też nie jest taka sytuacja, bo młodzi przy okazji tego, tej nieodpowiedzialności albo jeszcze cały czas wzrostu ku odpowiedzialności, bo powiedzieliśmy sobie, że to są bardzo młodzi ludzie, bardzo młodzi.
Znaczy nie, tylko trzydziestu lat, to nie wiem, czy jest młody, no, jak mówisz?
No nie, no przepraszam cię najmocniej, w naukach społecznych to jest mowa, że dopiero kończysz okres dorastania, więc poczekaj, poczekaj.
Aha.
No o, właśnie tak się zmieniło, na przykład. I to, no ale, o,
Teraz inaczej spojrzałem na moje życie. I masz rację.
Jeszcze masz czas.
widzisz? Ale naprawdę, słuchajcie, bo my nie możemy w ogóle, wiecie, oderwać się od kontekstów, kontekstów społecznych, kulturowych, ale i również tych zmian, którymi podlega, których, którym podlegamy my jako ludzie.
Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za rozmowę. Mnie naprawdę przestawiła się perspektywa.
Aha.
Będę patrzył na księży, będę się czuł współodpowiedzialny i to dzięki wam.
I tak trzymać.
I mam nadzieję, że naszym widzom też to zapadło w pamięć. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszam was na kolejne wydanie magazynu Balans Bieli. Pamiętajcie, można nas znaleźć też w internecie na V O D. Do zobaczenia.